Cześć kochani, witam was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj witam was z mojej łazienki. Ponieważ wróciłam dzisiaj z nocki filmowej, a tak naprawdę obejrzałyśmy połowę filmu, a tak przegadałyśmy. I ja muszę się troszeczkę odgruzować, bo potrzebuję sobie zrobić szczotkowanie i sobie w ogóle umyć włosy i ogólnie twarz i wszystko nawilżyć i po prostu odgruzować się, powiem tak. No i teraz właśnie sobie robię takie... Film się renderuje na kanał ogólnie. Mam nadzieję, że oglądaliście, były dwa filmy w tym tygodniu, więc się jaram. Jeśli nie oglądaliście, to też zapraszam was na kawałek mojego teledysku. No i co? Chcę po prostu sobie zrobić, zapalić świeczkę. Bardzo rzadko mam czas na to, żeby po prostu... Nie mogę, gdzie ja was zostawię? Jak wpadniecie do toalety, to sorry. Ale rzadko mam ostatnio czas, żeby na przykład właśnie zapalić sobie tą świeczuchę. Pachnie kaszmirem i ona tak tu stoi w łazience, bo ona nawet pięknie pachnie bez zapalania. No i co? Zrobimy szczotkowanie dzisiaj, umyję pięknie włoski, żeby były pięknie świecące. Ostatnio dostałam pochwałę w ogóle od mojego fryzjera i bardzo dobrego kolegi Stasia. Cześć Stasiu, jak oglądasz, to pozdrawiam, buziaki. Że byłam u niego na odrostach i powiedział, że te włosy inaczej też wyglądają, bo naprawdę przez 3 miesiące nie robiłam z nimi zupełnie nic. Jakby <laughs> myłam i odżywiałam, ale nie robiłam taki... Ja często mam taką, na przykład jak byłam ruda, no to malowałam włosy co 1,5 miesiąca, jakby odrosty same, nawet na całość, więc te włosy były troszeczkę poniszczone, no i trudne, naprawdę. A teraz jak właśnie on mnie zrobił na bardziej taki brązik, taki rudy <laughs> kasztan, to rzeczywiście tak mi się ten kolor spodobał, że nawet ani razu nie przemknęła mi myśl, że na przykład chcę wrócić do blondu, co jak byłam ruda, chyba dorosłam, chyba dojrzałam. Jak macie też takie myśli czasami, to napiszcie mi w komentarzu, czy jestem tylko taka jedyna. I jeszcze chcę was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Będą się pojawiać tutaj vlogi przez, no, jakiś czas na pewno. Niedługo kończą się vlogmasy i zaczynam po prostu vlogowanie takie codziennie, tworzenie płyty, moje artystyczne życie i ogólnie wszystko. Mam jakieś tam pomysły na serię, ale zobaczymy. Nie chcę nic obiecywać, bo zawsze obiecuję i zawsze tego nie robię. <laughs> No co kochani, ja idę się ogarniać troszeczkę, bo na 16:30 jestem umówiona z Werą. Znacie Werę? Znacie Werę? Mhm, to ta śmieszna osoba, z którą też nagrałam odcinek na kanału ogólnie. Jest tak przezabawny. Tylko nie wiem, czy jest przezabawny, bo my dla siebie jesteśmy zabawne i ja po prostu uwielbiam ten odcinek, czy po prostu jesteśmy zabawne, po prostu. Ola, Ola, czekaj, sobie ponagrywam. Vlogmasik.
Ej, ale jest serio oświetlone bardzo.
Kupisz mi balon?
Nie.
Spierdzielaj. Przebiteczka. Chcesz do Mikołaja iść?
Ja bym się chyba na twoim miejscu rozwiązała, wiesz? Na chwilę. <laughs> Na czas jedzenia.
To jest zbyt skomplikowane.
Ej, to było bardzo takie slay jedzenie, próbowanie. Ani nie usypiłaś się, ani nic.
Dobre na 10 oscypki.
Dobre na 10?
Ja nie jestem jakimś znawcą oscypku, więc Sandzia pewnie zrobi bardziej wiarygodny test, ale mi smakuje.
Dobra, i w tle muzyka. <laughs> Tu, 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 tu. Dzisiaj jest 20 grudnia. Szczerze wiem o tym, że za te 4 dni są święta. Tak grudzień mi szybko zleciał i mam wrażenie, że przez te właśnie takie sytuacje, no, na początku grudnia było super, mega się cieszyłam, bo nawet poczułam taki świąteczny klimat, jak byłyśmy w Poznaniu z Werą i to było takie fajne. Potem był ten tydzień, nawet półtora tygodnia takiego miałam właśnie taki dziwny czas, taki bardzo wątpiący, bardzo taki depresyjny czas, który naprawdę bardzo mnie przetyrał tak naprawdę i może właśnie przez te półtora tygodnia nie czuję, tak odeszłam od tej magii świąt i teraz próbuję jakoś wrócić, ale czuję się bardzo dobrze przez te 2-3 dni, chociaż byłam bardzo zmęczona pracą, to teraz czuję się w porządku. Dzisiaj mam na 18, to mam jakieś jeszcze 2 godzinki, muszę się pomalować, właśnie sobie zrobiłam kawkę w mikołajkowym kubku i właśnie będę sobie piła i oglądała jakieś dziwne vlogmasy. W ogóle moje postanowienie noworoczne: mniej oglądać YouTube'a. <laughs> To jest mega trudne dla mnie, bo jestem uzależniona już od komentowania paradokumentów, od po prostu oglądania czegokolwiek do jedzenia. Ja chcę się tego oduczyć. To jest moje postanowienie na nowy rok. Nie muszę zrobić ciasto na pizzę, bo dzisiaj jadę do Wery. Rok temu byłam u niej na takim nocy filmowej, oglądałyśmy Harry'ego, ale tak wiecie, jak to jest z tą nocą filmową, że niby się ogląda, ale tak naprawdę się więcej gada niż ogląda, ale robiłyśmy pizzę w kształcie choinki i bałwana. Nie mam jeszcze niektórych prezentów świątecznych, czy robię to na ostatnią chwilę? Pewnie tak, no bo tak. Ale w poniedziałek jest 23 na szczęście, bo ostatnio było coś takiego, że w poniedziałek była Wigilia albo jakoś tak i rzeczywiście tego czasu było mało, bo była niedziela. Też chyba popełnię zbrodnię przeciw sobie, bo muszę w niedzielę iść do galerii handlowej kupić sobie sweterek świąteczny, bo potrzebuję na święta i też do innej rzeczy, która będzie pewnie w kolejnym vlogmasie. Ale właśnie tak gdzieś zapakowałam już prezenty. No dobra, nie będę was zagadywać. Ja sobie siadam, odpoczywam. Odpoczywam od czego? Montowałam ci filmik. <laughs> To zrobiłam ci... Wiecie, jak to męczy? Wiecie, jak to męczy bycie influencerką, youtuberką, która ma 1035 obserwujących? Nagrywam to dla was, okej?
Dla Was. Ale na przykład bardzo zajarałam się ostatnio na nagrywanie ogólnie. Jest to dla mnie totalnie coś innego, że mogę tak normalnie postawić sobie kamerę i mówić do Was, więc jeśli nie obserwujesz mnie na kanale ogólnie, to zapraszam serdecznie. To jest kanał Komentary i założyłam go po to, bo czasami mam wrażenie, że nie umiem się wysłowić, że bardzo dużo mówię i tak naprawdę właśnie, tak naprawdę to jest słowo też i ogólnie, dlatego kanał nazywa się ogólnie. Założyłam to po to, żeby też ćwiczyć sobie wysławianie się, lepsze po prostu prezencję, chociaż ostatnio tak plułam przez aparat, że to jest masakra. Witajcie w mojej kuchni ponownie. W ogóle muszę zmienić ten obraz. W ogóle widziałam taki świetny plakat z ogórkami, że nie kiś się, nie kiś się. Jest takie ogórki totalnie. No ja mam coś takiego w kupowaniu rzeczy do tego mieszkania, że wiem o tym, że kurczę, no mogłabym... To mieszkanie jest w złym stanie, po prostu. Do totalnego remontu, ale jest w stanie i się fajnie mieszka jako studentce, osobie pracującej czy czymś tam. Ale bym mogła na przykład tu takie plakaciki zrobić, właśnie takie w mojej kuchni będzie tak mega kolorowo. Ostatnio widziałam na TikToku różową kuchnię. Fajnie było mieć już jakby coś swojego i własnego, no ale żeby kupować rzeczy do swojego mieszkania. Teraz wiecie, teraz jest ten wielka ta akcja o konsumpcjonizmie na vlogmasach influencerek, z czym się totalnie zgadzam, że to, co się dzieje aktualnie w internecie, jeśli chodzi o vlogmasy, w każdym odcinku i coś kupuje się, jakby cały sens vlogmasów dla niektórych instagramerek, influencerek jest to, żeby robić zakupy i kupować. I dużo osób właśnie mówiło, że kurczę, oglądałam co roku, a teraz same kupowanie, wydawanie pieniędzy, których no przeciętny człowiek zarabiający, pracujący na etacie nie ma takich pieniędzy na to, żeby dekorować co roku mieszkanie inaczej niż było rok temu. Bardziej na przykład ja dokupuję coś takiego, na przykład sobie dzisiaj kupię, na przykład w tym roku znowu nie kupiłam pościeli, którą bardzo chciałam już od 2 lat świąteczną, więc może za rok. <laughs> Więc na przykład dokupuję sobie kubek, albo właśnie nie miałam w tym roku lampek na choinkę, to musiałam dokupić takie rzeczy, ale też, czy nawet dziadka do orzechu, którego bardzo chciałam za 15 zł albo za 18. No a to są takie koszta, wiecie, no małe, drobne koszta, a nie kupowanie jakichś wielkich krasnali, które stoją za 300 zł. No jakby kto ma pieniądze, jakby okej, nie mówię na co wydawać swoje własne pieniądze, ale żeby nie szerzyć tego, że żeby być szczęśliwym i mieć super świetną choinkę i grudzień i vlogmasy trzeba kupować. Jakby chodzi bardziej o samo przeżywanie tego z innymi. Na przykład właśnie iść na lodowisko, upiec pierniki, upiec, wziąć kogoś do tańca, gdy pada ten piękny śnieg. Tak nie leci tej piosenka, to nie te słowa. Tak wyczekiwany już od dawna. A my, moi drodzy, robimy pizzę. Muszę posprzątać tutaj, ale nieważne, po świętach. Wiecie, że ostatnio na przykład ta pizza nam totalnie nie wyszła, te ciasto na pizzę, bo ja się uparłam, zróbmy ciasto na pizzę, żeby wyciąć po prostu z niej choinki czy inne rzeczy.
Tyle tego ciasta jest na razie. Oczywiście nie trzymałam się przepisu, no bo kto się trzyma przepisów? Nikt. Muszę go przetransportować metrem. Ale będzie dobrze. Mamy jakąś gumkę recepturę może? O! Baska. No i dobra. I do pracy, rodacy. Moje ciasto leży w torbie. O, moje ciasto leży w torbie. O! Odezwał mi się pracoholizm i dzisiaj zamiast po prostu miałam wolny dzień mieć i potem miałam mieć próbę na 18 i potem jechać od razu o 21 do Białegostoku, do siebie. Ale była potrzebna pomoc w pracy i ja od razu, kurde, czemu? Czemu? <laughs> Ale mam tak dużo roboty, jeszcze dzisiaj tak późno wstałam, a zgodziłam się pracę na 16, mam godzinę 12. Więc okej, zostały 3 godziny, bo o 15 muszę się zbierać, ale mam 3 godziny, żeby posprzątać dom, spakować się i jeszcze zrobić, umyć włosy, umalować się, ogarnąć, bo też miałam zrobić zdjęcie. No, zawaliłam. Ale właśnie teraz sprzątam szybko kuchnię. Czemu pytacie, czemu teraz sprzątam kuchnię? Bo miałam mieć dzisiaj najwolniejszy dzień i teraz nie mam najwolniejszego dnia. No i chciałabym jednak wrócić do czystej kuchni, jak już wrócę tutaj po świętach, więc to jest mój plan, żeby teraz posprzątać tą kuchnię jakkolwiek, bo naprawdę jest ogromny syf, <laughs> ogromny. Kochani, ja już ogarnęłam, mam jeszcze godzinkę na zmontowanie vlogmasa i spakowałam się też. Oglądam w ogóle Zmianę z księżniczką, nie wiem czego oglądać, ale oglądam teraz drugą część do sprzątania i do ogarniania się. I powiem, że zdążyłam. Nie zrobię trzech rzeczy, które są dosyć ważne, ale no może jakoś to przełożę na inny czas. Jestem spakowana, wszystkie prezenty, wszystkie książki, cała wielko... Jest mega ciężka ta walizka. Ale w sumie jadę na 6 dni. Więc rozumiem, czemu jest ciężka. Też zabaram. Skrót myślowy, bo chciałam powiedzieć aparat, zabieram aparat, zabarat. Sądzę, że kiedyś będziemy tak mówić, właśnie skrótami myślowymi. Zabarat, jakby pierwsze i pierwsze słowa. Więc kochani, widzimy się już 25 grudnia na ostatnim vlogmasie. To co, buziaki, do zobaczenia i wesołej Wigilii.